Żył przed laty bardzo dobry, mądry król. Był bogaty, ale w zamku źle się czuł. Nie miał żony, więc mu serce ściskał żal. Był strapiony, bo córeczkę smutną miał. Mała, smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, której od dawna uśmiech z buzi znikł. Dnia pewnego król przywołał swych lekarzy i zapytał, co z córeczką jest. Że królewna ciągle smutek ma na twarzy i ma oczy zawsze pełne łez. Mała, smutna królewna, która zasmuca swego ojca też. Jeden lekarz rzekł królowi, nie jest źle. Trzeba czekać, aż czarodziej zjawi się. Zwierciadełka jego śmieszą nawet głaz. I nikt nie łka, kto w nie spojrzy chociaż raz. Mała, smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, śmieszne lusterka chciała ujrzeć w mig. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król.
Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Mała, Piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już wie, że dzisiaj z królewiczem ślub. Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już wie, że dzisiaj z królewiczem ślub.
Z okazji Dnia Dziecka życzymy Wam uśmiechu,
radości,
samych słonecznych dni,
dużo fajnych przyjaciół.
Życzą kochające mamy.
Szczególne pozdrowienia ślemy dla Oli i Bartusia,
Kuby i Piotrusia,
Dawidka i Zuzi,
Wiki, Amelki i Krzysia,
Mateusza i Oli,
Wiktorii,
Julii, Anieli i Malwinki.
Dzień dobry, Izuniu, bardzo Cię kochamy tęsknimy za Tobą.
i Zapraszamy Ciebie do naszego
przedszkola. Mamy dla Ciebie niespodzianki.